Że mu bije coś w środku, że lubi mój śmiech, mój skin, moją obecność na spawnie i o późnym wieczorku. Patrzył na mnie, jakbym był jedynym graczem w świecie. A teraz moje serce świeci się na czerwono, bo nie wiem, czy on jeszcze pamięta. A potem Peter, cała słodycz w głosie, taki niepewny, ale gdy mnie widzi, to mu drży całe podejście. I kiedy mówi: stary, jesteś dla mnie ważny, to moje serce skacze, jakbym dostał feather falling, bo padłem na jaździe. Bo kocham Sagiego, kocham też Peterka. Dwóch chłopaków, a ja jeden i to mnie rozrywa. Serce mam jak ender chest zamknięte, a w środku burza. I sami nie wiecie, jak bardzo chciałbym was obu dotknąć w te same późne noce. A niebo nad nami fioletowe jak nether. I chciałbym komuś was powiedzieć mój, ale boję się cholernie. Sagi ma w oczach coś, co pali mi płuca. Jak patrzy, to zapominam, jak się mówi, jak się walczy, jak się wrzuca. Chciałbym mu powiedzieć: stary, jesteś moją definicją miłości. Ale kogo ja oszukuję? Boję się jak to przed deszczem nocy. A Peter, jego głos łamie mi gardło, jak mówi jej, zostań jeszcze, to zostaje naprawdę. On jest ciepły jak ognisko na zimnym biomie i czasem marzę, by przytulić go tak mocno, jak zamyka się dłonie. Bo kocham Sagiego, kocham też Peterka. Dwóch chłopaków, a ja jeden i to mnie rozrywa. Serce mi chodzi jak redstone po zwarciu, a chciałbym po prostu jednego z nich wziąć za rękę w żarciu czy warcie. I może to głupie, i może to trudne, ale chciałbym być dla jednego z was czymś więcej niż tylko kumplem. Chciałbym krzyknąć Sagiemu: stary, ja cię kocham tak serio. Bez żartów, bez memów, bez zgrywy. Chciałbym mu powiedzieć, że jego uśmiech pali mi serce jak lawa, ale boję się, że się uśmiechnie i pójdzie w inną stronę świata. Chciałbym też powiedzieć Peterowi, że kiedy na mnie patrzy, to robi mi się ciepło pod żebrami, jakby zapalał ogień, który wstydzę się przyznać, że mam, że w nocy myślę o nim częściej, niż powinien myśleć chłopak o chłopaku.
Może kiedyś powiem jednemu z nich prawdę, że to nie jest żart, nuta, drama, tylko miłość naprawdę. A jeśli wybiorę źle, to trudno, bo kochać chłopaka to nie błąd, to piękne, nawet jak boli. Sagi, Peter, jeśli to słyszycie, to wiecie, że moje serce już dawno jest waszym itemem. A ja tylko chcę, żeby ktoś z was powiedział: chodź do mnie, chłopie. Zostaniesz na zawsze.